Historia, którą wam dzisiaj opowiem, wydarzyła się jakieś osiem lat temu, jak prowadziłem guest house. Przyleciał do mnie chłopaczek, miał trzydzieści jeden lat, ja wtedy miałem jakieś trzydzieści osiem. On był już wtedy w tak młodym wieku milionerem, no i miał tam różne perypetie życiowe, do których dojdziemy później, ale był na takich wakacjach z dużą ekipą, byli w Tajlandii i on na lotnisku już w Tajlandii dostał takiego uczucia, że powinien polecieć do Damiana z Ucieczki do Raju i stwierdził, że jak zadzwoni do mnie i jak odbiorę, to faktycznie przyleci, jeżeli będą miejsca u mnie w guest house. Ciekawe jest też to, że ja wtedy przy sobie miałem rzadko telefon, ale akurat miałem, no i odebrałem, więc z lotniska zamiast wracać do Polski, z tej Tala-, Tajlandii, pożegnał znajomych, no i przyleciał na Filipiny. Spotkaliśmy się na Filipinach, pierwsza noc minęła i on był pierwszy dzień, gdzieś tam pojechali na plażę, ja z nim tego dnia nie spędziłem, natomiast pogadaliśmy sobie i tak, no, by-, polubiliśmy się, że tak powiem. No i pierwszej, po pierwszej nocy on wychodzi z pokoju i mówi: kurwa Damian, nie uwierzysz, co się stało, jaki miałem sen. Ja mówię, co jest grane? On w ogóle wychodzi z pokoju, oczy jak ping-pongi, jakby coś niewiarygodnego się w ogóle wydarzyło i mówi: stary, jaki miałem sen pojebany. Mówi, śniło mi się, że jakaś, jakiś potwór z wielkimi skrzydłami, kobieta taka bez nóg, przyleciała do mnie i kurwa mnie straszyła i nie wiem, o co chodzi, stary, ale mega się przestraszyłem. I ja sobie tak <laughs> myślę, kurde, dziwny gościu jakiś, no miał jakiś dziwny sen w ogóle, może lekki, nie wiem, koszmar, no ale to nie powód, żeby w-, tak się, nie wiem, podekscytować bardzo tym. Ja mówię, no okej, stary, no chyba sen miałeś jakiś dziwny. On mówi, dobra, stary, ale nie uwierzysz. Obudziłem się po tym śnie, sprawdzam telefon, pierwsza wiadomość, jaką odpalam, to moja koleżanka, która się nie odzywała do mnie przez ponad rok czasu, mówi: w-, widziałam, że jesteś na Filipinach, uważaj tam na tego potwora Manananggal. I wysłała mu link do artykułu o takim występującym w filipińskim folklorze znanym potworze, słynącym z tego, że wysysa płody z ciężarnych kobiet i różne takie rzeczy. Do tego potwora za chwilę wrócimy i opowiem wam trochę więcej o nim. Natomiast jeszcze, żeby nie wybiec z tej historii, i on właśnie t-, w takim szoku mówi, kurwa, śniło mi się to, sorry, że przeklinam, ale on był taki podekscytowany, to on tak właśnie gadał. Śniło mi się to i pierwsza wiadomość, jaką otwieram, ona mi wysyła link do artykułu o tym potworze Manananggal i dokładnie ta sama postać z tego artykułu wyglądała tak jak postać z mojego snu. Ja tak patrzę na niego i sobie myślę, okej, to już jest takie trochę w sumie dziwne, ale również i ciekawe.
No i mówię, dobra, no w sumie to jeszcze może być zbieg okoliczności. On mówi, okej, wiesz co, też sobie tak pomyślałem, ale kurwa, patrz na to. I ja tak patrzę, mówię, nie wierzę, co, co on znowu, kolejna jakaś rzecz, myślałem, że to już jest koniec tej historii. A on mówi, patrz na to zdjęcie, nie? Wczoraj zrobiliśmy zdjęcie na plaży, jak byłem. Pokazuje mi zdjęcie, a tam jest jego zdjęcie, on sam stoi na zdjęciu, nic nie ma, tylko on, plaża, piasek i cienia nie ma do połowy. Jest cień w sensie takim, że no jest tylko połowa cienia. Ja tak patrzę na to zdjęcie i mówię, nie no, nie wierzę. No, tak patrzę na niego i sobie myślę, zaczynam sobie myśleć, że on sobie ze mnie jaja robi. A on mówi, stary, kurwa, naprawdę, nie wiem, o co chodzi. Ja tak to zdjęcie zacząłem powiększać, sprawdzać, czy może ono nie było zedytowane i tak dalej. I się go pytam, ty tego zdjęcia nie w Photoshopie nie przerobiłeś? On mówi, nie stary, kurwa, nie wiem, o co chodzi. Po prostu wczoraj mi ktoś zrobił to zdjęcie, dzisiaj dopiero tak patrzyłem na to zdjęcie i patrzę, a tam jest tylko połowa cienia. I faktycznie <laughs> była tylko połowa cienia. Nie było drugiej połowy cienia jego postaci. I on w szoku, i ja w szoku, i on mówi, stary, musimy iść do szamana, ja nie wiem, co się dzieje, to coś znaczy na pewno, nie? On mówi, że zaczął czytać o tym właśnie potworze Manananggal. No i powracając właśnie do tego potwora. Z filipińskiego folkloru, głównie w regionie Visayas, słynie z tego, że żywi się przede wszystkim płodami ciężarnych kobiet i faktycznie jak no, byłem w tamtym regionie, to dziewczyny się go bały. Natomiast śmieszne jest to, że one próbowały się przed nim chronić ręcznikiem na głowie. No i jeszcze jak mieszkaliśmy w tym takim pierwszym domu, który był piętrowy i na przykład toaleta była na górze, to Alwina, dziewczyna, na tamten czas obecnie żona, yy, ona prosiła Alwina albo mnie, jak była w ciąży, żeby z nią pójść do toalety, bo się bała w dzień. Normalnie w dzień się bała, że ten potwór wyssa z niej to dziecko. I tam to jest naprawdę na porządku dziennym to wierzenie. Yy, dziewczyny w ciąży się tam praktycznie wszystkie tego boją. I faktycznie Alwin lub ja chodziliśmy z nią do toalety. Więcej ciekawostek na temat tego potwora. Zaraz przejdziemy do dalszych wydarzeń. Faktycznie on pojechał do szamana i powiem wam, co się później wydarzyło, bo to jest totalny po prostu mindfuck. No szok totalny, tak? Takie dziwne zbiegi okoliczności, które wpłynęły na odkrycie dużej tajemnicy w jego życiu co do pewnego związku, ale za chwilę do tego dojdziemy. Teraz więcej na temat tego potwora. Tak, to, ten potwór to tak naprawdę w ich folklorze za dnia zwykła kobieta, Często wdowa lub kobieta, która została zdradzona, żyjąca samotnie, czyli za dnia normalna, powiedzmy, kobieta, a w nocy zamieniająca się w tego potwora i oddzielająca górną część od nóg. Nogi zostawiała, a latała, bo miała skrzydła i mogła latać i właśnie w nocy wysysać te płody i tak dalej. No i ktoś jak znalazł same nogi i posypał je solą lub czosnkiem, no to wtedy ten potwór umierał, ta kobieta umierała i nie mogła już się połączyć z powrotem z tymi nogami. No, no i to jest taka, powiedzmy, ich tam jakaś wiara. Natomiast ten człowiek poszedł faktycznie do szamana, bo ja znałem wtedy takiego fajnego młodego szamana. No i on mi mówi tak, wrócił od tego szamana i mówi: Damian, wiesz co, ja, ja po prostu nie, nie wierzę, ja jestem w szoku totalnym, nie? To, co powiedział mu szaman, on mu powiedział, że po prostu jest pewna tajemnica, którą przed nim utrzymuje jakaś kobieta z jego przeszłości. Najprawdopodobniej ta kobieta usunęła dziecko i mu o tym nie powiedziała. No i to tak w mega skrócie, on tam też nie chciał za bardzo mówić, bo dużo osobistych rzeczy, powiedział, że nie powie tylko to, co tam jakby uważał, że może powiedzieć. No to było to właśnie. No i dosłownie dzień później mówi: słuchaj, nie uwierzysz, nie? Odezwałem się do mojej byłej z Nowego Jorku. Poczułem, bo z nią był, przez jakiś czas się nie odzywali, byli po rozstaniu. No i zaczęli rozmawiać i on się jej zaczął dopytywać, jak ona się czuje i tak dalej, i czy może jest coś, co chciałaby mu powiedzieć, a może ma przed nim jakąś tajemnicę. No i ona powiedziała, że zaraz, dosłownie wtedy, kiedy oni się rozstali, to ona była w ciąży i nic o tej ciąży jemu nie powiedziała, a, znaczy, a chwilę po rozstaniu poroniła i też jemu nic o tym nie powiedziała, trzymała to w tajemnicy. Jest to bardzo dziwne, tak, że jemu, przylatując na Filipiny, śnią się najpierw, śni się właśnie ten sen z tym potworem, gdzie tak naprawdę jakby nie dostał wiadomości i nic by się więcej nie wydarzyło, no po prostu dziwny sen, może by go nawet nie pamiętał. Natomiast pierwsza wiadomość na telefonie, jaką dostał, to od koleżanki z linkiem do artykułu właśnie o tym potworze, który słynie z wysysania płodów w filipińskim folklorze. Później kolejna rzecz od razu tego samego dnia, tej samej praktycznie minuty, zdjęcie, na którym jest tylko połowa cienia. No szokujące, tak? No i on później właśnie mówił, że bo przez jakiś rok czasu z tą dziewczyną nie utrzymywał żadnego kontaktu, no bo tam po rozstaniu wiadomo, różnie to bywa.
No a właśnie po, po tym zaczęli znowu się przyjaźnić. No i nie wrócili do siebie, nie wiem jak tam dalej się potoczyły te losy, ale no przez rok zero kontaktu, a później byli znowu jakby przyjaciółmi. Więc no mega, mega dziwna sytuacja. Możecie wierzyć lub nie wierzyć, to się wydarzyło naprawdę. Przysięgam z ręką na sercu. To są właśnie filipińskie historie. I to jest ciekawe teraz, skąd taka postać jak Manananggal wzięła się w filipińskim folklorze, bo, bo jeżeli dzieją się aż tak paranormalne rzeczy, których ja jestem świadkiem, a on osobą doświadczającą, później opętanie u mojej byłej i tak dalej, no to coś musi być na rzeczy, tak? To nie są historie wyssane z palca. Ja tego doświadczyłem, on tego doświadczył. Wygląda na to, że są po prostu rzeczy, które wybiegają poza nasze granice zrozumienia. No i na tą chwilę pozostaje nam tylko po prostu dzielić się nimi, tak jak ja się podzieliłem z wami i no liczyć na to, że albo będziecie mieli fajny czas słuchając tej historii, albo przynajmniej czegoś się ciekawego dowiecie, albo może zmieni wasz to jakiś światopogląd lub sposób myślenia. Tyle. No, dobra, idę na spacer. Więcej ciekawych historii na pewno będzie jeszcze w przyszłości. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, peace and love. A żeby nie było, że tak vlog kończę inaczej niż zwykle, czyli jakby mówię, że koniec i faktycznie koniec. To nie koniec. Powiem wam <laughs> tylko jeszcze, że miałem dzisiaj słaby dzień ogólnie, bo zacząłem konfrontować te rzeczy, które pod dywan zamiatałem wcześniej, w sensie statystyki z YouTube i tak dalej, oglądalność. No i po prostu jak zobaczyłem oglądalność, no to ta palma mi nawet nie pomaga, co tutaj widzicie. Ale o tym może nakręcę jakiś odcinek właśnie, cała prawda o YouTube. Pozdro.